Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale BlackGemer, ja jestem Joel, a to jest 9. odcinek Lary Croft Tomb Raider 2013. Zapraszam na nowy odcinek, na nowe przygody, na nową walkę w nieznanym terenie. Zapraszam. Okej, to startujemy. Na tym zakończyliśmy odcinek 8. Znaleźliśmy się w jakimś dziwnym miejscu, jakieś dziwne potwory mordowały naszych wrogów, naszych nieprzyjaciół. No to jest zastanawiające, bo raczej to nie byli ludzie, były to jakieś duże postacie. Kto nie oglądał, to koniecznie musi zobaczyć odcinek 8. No i znaleźliśmy się, czy obudziliśmy się w jakimś dziwnym miejscu, gdzie jest cała masa trupów i dużo ludzi wisi właśnie zawieszonych pod jakimś sufitem. Dobrze, udało nam się oswobodzić. Tutaj znaleźliśmy, proszę bardzo, pilota, którego szukaliśmy, kapitana samolotu, który się rozbił. O, właśnie, tam coś chodzi, coś dziwnego. Jakiś potwór. Albo potwory. I szukam wyjścia. Ale to jest chyba tylko jedyne wyjście, jakaś dziura w ścianie. Błe, czaszki latają, kości. O, shit. Ja cię, ale maczuga. Ta maczuga dwa razy większa niż Lara. No, z takim potworkiem to raczej ona szansy nie ma. Więc nie pozostaje nic innego jak, chciałem powiedzieć, ciche przejście gdzieś dalej, a tu nagle wypadliśmy, spadliśmy. Wszędzie czachy, trupie czachy. Coś tam się świeci, trzeba tam podejść. Co to jest? Jakiś przedmiot. Jakaś skrzynka była. To szczury latają.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
No, wygląda to wszystko bardzo dziwnie. Dobrze, no pistolet nie będzie ci potrzebny. Strzelba mi się przyda. No i właśnie, skoro znaleźliśmy strzelbę, to znaczy, że zaraz coś nas może zaskoczyć. No ale podmuch to ona ma.
Szukają mnie.
Rozwala wszystko na swojej drodze. No dobrze, jak tutaj przejść? Skok. Tak. No i co? Gdzie dalej? Strasznie dużo tych szczurów. Właśnie to jest zastanawiające. Tak? Znaleźliśmy strzelbę, szczury latają. Czy powinniśmy je zabić i oprawić, zdobywać dodatkowe punkty, aby zmienić je na umiejętności? No chyba tędy, bo tak to nigdzie innego przejścia nie zauważyłem.
Nie cierpię grobowców.
No i gdzie my jesteśmy?
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko.
Jakiś znowu grobowiec znaleźliśmy.
Pierwsza Słoneczna Królowa.
Jakąś wielką skrzynię.
To naprawdę Yamatai.
Jakieś artefakty.
Ty naprawdę tu jesteś.
No, co tutaj jest?
I naprawdę martwa.
O jest, mumia jakaś leży. Jakiś grobowiec z trupem.
To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co? Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię. O nie!
No, tak jak myślałem. Znowu się znaleźli. Shit, skąd oni się biorą? I to w takich ilościach.
Jestem ranny! Pójdziesz do piachu!
Kurczę, amunicja się skończyła.
Co się tam do cholery dzieje? Ona żyje!
Ajajaj.
Co to u diabła jest?
Amunicję trzeba pozbierać. <clears throat> I co dalej? Na razie wyjścia nie widzę. No co to jest? Dzwon. Dzwon z liną. No i tam coś jest, jakieś belki. A na ten dzwon to nie wskoczymy niestety. Dobrze, weźmy amunicję. Czy coś tam jest dalej? Nie widzę, nie widzę, nie słyszę. Lepiej dokładnie sprawdzić, wszystko przejść dookoła, niż byśmy mieli coś przeoczyć. Tak to będziemy żałowali i będziemy marnowali później dużo czasu. No tak, drugie podejście do dzwona, nie możemy tam wskoczyć. Tu też nie możemy wskoczyć. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Rozejrzyjmy. O co chodzi z tymi belkami? No weźmy, tak. A, rozwalił bramę. Okidoki. Idziemy. Idziemy dalej.
Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam.
Mamy ognisko, obóz. Czy coś możemy ulepszyć? Chyba umiejętności. Jedną umiejętność, tak mi się zdaje. Sprawdźmy.
Opanuj. No to opanuj. Wyszukiwanie naboi. No właśnie, bo tutaj mamy strasznie mało tej amunicji. Nową broń zdobywamy, ale w trakcie walki no brakuje naboi. Dobrze, tutaj wstecz. No i chyba już nic tutaj nie powalczymy.
Strzelba załatwi sprawę.
Może strzelbą. Pięknie. Pięknie, panie dziejku. Zabierz amunicję. Idziemy. No ta, już się zaczyna. Wiejem. Tutaj wszystko kurczę, rozwala się i zaraz spadniemy. Shit. No dobra, dobra, dawaj, krok po kroku. No trudno, najwyżej spadniesz, no i zaczniemy tą planszę od początku. Ciafaj, maleńka, ciafaj. Jak będziesz spadać, to będzie słychać. Ja powiem, że tak, no, ja mam lęk wysokości i tak jak się patrzę na dół tą przepaść, to mnie tutaj rusza przy tym komputerze. No. Skacz. Dawaj do góry. Dawaj. Szybko, szybko, szybko. Ciafaj, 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 ciafaj. Go, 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 go.
Nie dam rady otworzyć. Nic z tego, musimy to...
No i co tutaj?
To ona! Hej, panienko!
Ale wykombinowali.
Porozmawiajmy.
No proszę bardzo, już następni są. Kurczę.
Kim są ci strażnicy?
Z deszczu pod rynnę normalnie wpadliśmy.
Czego oni chcą?
No wychyl się, wychyl się, gościu. Wychyl się. Ajajaj, ja mnie zaszedł. O kurczę, ten z tarczą jest najgorszy. Shit. Czekanem go, faktycznie tak, to działa. Czekanem. Ale i ja dostaję. A, poległa. No dobrze. Ale w końcu udało się ich przejść. I wchodzimy tutaj na górę.
Znowu jest kombinowanie. Z tymi oknami. Jak to poustawiać to okno?
Wejście było zaraz pod murem.
Aha, na dzwon. Trudno, no nie udało się, nie wskoczyliśmy. Dobra, dawaj z powrotem na górę. Tam ma linę. Więc może tam trzeba będzie strzelić strzałą z liną i go pociągnąć, rozbujać. Nie, nie, maleńka, nie pistoletem, właśnie. Łukiem, łukiem z liną. No, przyceluj porządnie. O tak. No i co się stanie? Co się stanie? No, coś tam uderzył, ale nie zadziałało to do końca. Nie wiem, czy za mało wiatru było, czy wiatr nie w tą stronę, bo tu widzę jest drugie okno. Dobra. Otwórzmy to. Tak, teraz mocniej wieje. Strzelmy jeszcze raz. Rozbujajmy. Nie wiem, co to jest. Dzwon, nie mam pojęcia. No, jakaś kula. Kula jakaś, tak. Ten dzwon walnęła, no ale jeszcze mało, tak? Może z drugiej strony trzeba, może to trzeba wziąć, zakręcić. Zakręćmy. Zamknijmy to okno. No i teraz strzelmy jeszcze raz. Może pod innym kątem. Nie, nie tym. Tym to nie strzelisz. No właśnie. O, łuk i lina. No, mała, pomyliłaś się znowu, no. Nie tak nerwowo. No, ciachaj. No. W co uderzysz? Co tam zburzysz? Dobrze, ale dalej się wszystko trzyma.